Witam bardzo serdecznie. Festiwal Kamera Akcja, Malwina Czajka. To jest podcast Festiwalu Kamera Akcja. Podcast z okazji jubileuszu 15. edycji festiwalu. 15 lat już organizujemy z Przemkiem Kleisnerem festiwal, który w 2010 roku miał swoją pierwszą edycję i powstał z takiej troszeczkę potrzeby i pasji rozmawiania, dyskutowania o kinie, takiego miejsca, w którym mieliśmy poczucie, że to będzie festiwal, który będzie festiwalem dla tych, którzy właśnie gdzieś tam pracują na zapleczu kina, niekoniecznie są twórcami, niekoniecznie występują w roli właśnie reżysera, aktora czy autora zdjęć, tylko tych, którzy zajmują się kinem, jest to ich zawód, którzy pasjonują się kinem, ale właśnie o tym kinie bardziej opowiadają pod kątem już jakby odbioru po seansie. Więc stąd ta rola krytyki filmowej na festiwalu jest niezwykle ważna. Jedna strona festiwalu Kamera Akcja to krytyka filmowa i podkreślenie tej roli odbioru filmu i analizy i podejścia do tego kina, a z drugiej strony też te kulisy i zaplecze branży filmowej. No i tak powstała już kolejna 15. edycja festiwalu i tak cały czas krążymy wokół tych tematów rozmowy o kinie, ale też roli krytyka. I teraz faktycznie jest tak, że ten krytyk filmowy tutaj cały czas jest dla nas na piedestale. Jest to dla nas niezwykle ciekawe, interesujące słuchać opowieści też dziennikarzy, krytyków filmowych. I dzisiaj ze mną właśnie krytyczka filmowa Mariola Wiktor jest. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mariolu, ja zacznę od pytania być może prowokacyjnego, ale czy według Ciebie rozmowy o kinie są tak samo ważne jak ich tworzenie?
No, myślę, że jedno bez drugiego to jakoś nie bardzo może funkcjonować. Znaczy, ja bym tak trochę odpowiedziała na to pytanie, bo po co właściwie robić filmy, o których nikt nie rozmawia, których nikt nie potrzebuje. No, reżyser nie jest pisarzem, który pisze do szuflady, bo wiadomo, proces produkcji trwa latami, w ogóle ogromne koszty, ogromna energia wielu ludzi, to jest niemożliwe. I poza tym, no nie wiem, oglądanie filmu to jest doświadczenie, a doświadczeniem się ludzie chcą dzielić. Rzeczywiście dobrze jest oglądać ten film w kinie, bo kino jednak wymaga skupienia, nie rozprasza, nie na przykład na laptopie, na telefonie komórkowym. Te technologie właściwie separują ludzi i to oczywiście każdy reżyser o tym wie i wie również, że od momentu premiery ten film zaczyna żyć swoim własnym życiem, bo wchodzi w konfrontację z widzem. I tutaj oczywiście wielka rola krytyka czy recenzenta, dyskusji. To jakby z jednej strony, no ale z drugiej strony tak sobie myślę, że jeżeli reżyser za bardzo z kolei myśli o tym widzu, no to jest takie niebezpieczeństwo, że może wpaść w pułapkę kompromisu, zdradzić te swoje ideały, wizje artystyczne, bo chce na przykład tam podkręcić, prawda, akcję, bo zależy mu na tym, żeby film miał lepszy box office.
Więc to jest niebezpieczne. Ja pamiętam no, taką rozmowę z Lavem Diazem na Berlinale. Tam swego czasu były pokazywane jego bardzo ośmiogodzinny taki film, taki tytuł Kołysanka do bolesnej tajemnicy. Tak, to trwało 8 godzin. Był krótszy, oczywiście krótszy w cudzysłowie, Kobieta, która odeszła, 4 godziny. No i jak dziennikarze właśnie pytali go, twierdzili, że to są za długie filmy, to on powiedział, no ale właściwie należy widzom stawiać wymagania, bo w przeciwnym razie no to właściwie ta robota nie ma sensu, bo wtedy dostaje widz takie, nie wiem, mydlane soap opery czy tam telenowele, gdzie nie ma prawdziwego życia, bo ono nie polega na takiej wartkiej akcji podkręconej, prawda, przez napięcie, ale prawdziwe życie to są właśnie takie nic nie dzianie się, to są jakieś dużyzny, nuda. <laughs> I oczywiście na szczęście znajdują się kinofile, którzy nadal smakują takie kino. No więc tak, no więc ja odpowiedziała, że nie da się tego, jedno bez drugiego się obejść nie może.
Czyli jednak jest taka też granica, którą warto twórcom zwrócić uwagę, żeby czasem nie popadali w ten właśnie jakby skupienie się na widzu.
Tak.
A jakbyś miała właśnie powiedzieć ze swojej perspektywy, te 2010 rok właśnie organizujemy pierwszy festiwal, jeszcze trochę nie wiemy, w którą stronę chcemy iść, ale mamy frajdę z robienia festiwalu.
<laughs>
Rok później już bardziej świadomie podchodzimy do tego i gdzieś tam właśnie kierujemy nazwę już na Festiwal Krytyków Sztuki Filmowej. I tutaj jest moje pytanie do ciebie, czy przez te 15 lat, jakby co według ciebie najbardziej jakby jest istotnym, nie wiem, może punktem zwrotnym, może jakimś procesem, który zmienił tą krytykę, bo wiadomo, że ona była zupełnie inna, jak ty zaczynałaś swoją krytyczną filmową drogę, zupełnie inna w 2010 roku i zupełnie inna jest teraz w 2024.
Mhm. No to na pewno no to, że wejście technologii sprawiło, że właśnie otworzyły się nowe możliwości, przestrzenie w internecie dla pisania o kinie. Te właśnie gazety drukowane, jakby też wraży, no wiele specjalistycznych w ogóle się przecież przestało istnieć. Miejsce w tych gazetach też stawało się coraz bardziej ograniczone. No i otworzyły się, bardzo popularne stały się podcasty, można, nie wiem, o kinie na vlogach, blogach, prawda, wideoeseje, zupełnie nowe formy, no, nawet na TikTokach też wiem, że są tacy, którzy próbują pisać o kinie. I to oczywiście, no z jednej strony, oczywiście stał się fajnie, że jest większy dostęp, większe możliwości, ale to rodzi też niebezpieczeństwa, że coraz trudniej wyłowić chyba z tego zalewu takie teksty rzeczywiście głębsze, nie wiem, bardziej refleksyjne, co też może być szansą, bo to też jest pole dla krytyka filmowego.
I to myślę, że to jest jakimś... Poza tym od razu trzeba też pamiętać, że w przeciwieństwie do kiedyś krytyka, który sobie siedział i w zaciszu, prawda, domowego biurka czy w redakcji pisał recenzję, tak teraz bardzo szybko ten piszący ma taki feedback, czyli szybka reakcja, od razu się pojawiają posty, dyskusje, więc też trzeba być przygotowanym na szybką reakcję. Ale też, mówię, takie pisanie, często te recenzje są krótsze, to, że trzeba się przebić, no to trochę wydaje mi się na niekorzyść tej krytyki takiej poważniejszej, która ma jakieś ambicje szersze. Poza tym no, też mnie nie podoba mi się ten system, no, to założenie, że właśnie albo gwiazdkuje filmy, albo w ogóle kryterium wartości recenzji staje się klikalność. No to jest też moim zdaniem jakieś nieporozumienie, bo chyba nie o to chodzi. A to jest niestety coraz częstsza praktyka. Więc to jest chyba... No ale mówię, ja wierzę, że krytyk jest potrzebny, tylko zmieniły się... Pewnie sama definicja się nie zmieniła. Nadal wiadomo, to jest analiza, to jest interpretacja, to jest umieszczanie w jakimś, no, jakby w szerszym kontekście kulturowym tego filmu, porównanie z innymi dziełami i tak dalej, analiza stylu, formy, czyli pośrednik między twórcą a odbiorcą. Natomiast zmieniły się przestrzenie uprawiania tej krytyki, miejsca i nie wiem, no, nie wiem, w jaką stronę to wszystko pójdzie. Wierzę, że ten krytyk jest potrzebny, bo potrzebne są drogowskazy w tym wszystkim. Ten zawód się bardzo zdemokratyzował. Właściwie każdy może być krytykiem tak naprawdę. No ale chyba istotą tego jest, że ważna jest jakaś refleksja, że to nie tylko informacja, prawda, że tam widziałem, oceniłem, czy też wrażenie, bo wrażenia też ma każdy, ale ta umiejętność jakby wpuszczenia tych swoich wrażeń jednak w jakiś szerszy kontekst, czyli właśnie umiejscowienie także w jakimś kontekście filmoznawczym, też analiza formy. No tak, wydaje mi się, że to jest, tego jest jakby coraz mniej i ja też pamiętam, że to spowodowało, że ja też jakby szukałam, bo nie było tej przestrzeni, nie było miejsca i wydaje mi się, że krytyk, który dzisiaj chce mieć jakąś właśnie sprawczość, bo zwróćcie uwagę, że nie tylko ja, no moi koledzy także zajmujemy się, pracujemy, robimy festiwale filmowe, jesteśmy selekcjonerami, programerami, prawda? Prowadzimy spotkania, eventy, moderujemy, bo to ma się poczucie, że nie tylko trzeba pisać, trzeba też mówić o filmie, trzeba być takim, no takim showmanem <laughs> też, mieć taką charyzmę, mieć pasję, potrafić dyskutować na szybko, na bieżąco z ludźmi, więc tak, to się zmieniło i chyba tak, to są takie zmiany najważniejsze.
Taki zawód wielu talentów właściwie, bo to też właśnie tak, że nie tylko umiejętność dobrego jakby gdzieś tam pisania, ale też właśnie wiele innych już tutaj dochodzi elementów, czy chociażby przy wideoesejach, o których wspomniałaś, ten element umiejętności montażowych też i wybierania tych fragmentów.
Dokładnie, tak. Montażu na przykład, tak.
A powiedz mi, jakbyś miała powiedzieć też nam o takim filmie według Ciebie z ostatnich tych właśnie 14 tak, lat, od 2010 roku, taki polski film, który według Ciebie każdy powinien znać, albo taki, który gdzieś tam uważasz, ale sama z siebie, nie tak kanonicznie, tylko właśnie taki <laughs> według Ciebie, taki twój własny, osobisty film, który uważasz, że jakbyś miała, no właśnie na przykład swoim kolegom, koleżankom ze świata krytyki filmowej, z którymi się przyjaźnisz i spotykasz na festiwalach, albo po prostu gdzieś tam osobom bliskim, to jaki film byś poleciła taki, że naprawdę jest obowiązkową filmową lekturą?
Mhm. Mhm. No Boże, <laughs> nie wiem, bo to tak, wiesz, ja nie ruszę sobie pretensji do orzekania, że mnie się coś na przykład bardzo mocno jakoś przeżyłam i to jest obowiązkowe i dla każdego, to nie, ja bym z tego tak się raczej wycofała. Mogę powiedzieć o mnie, o moich jakichś takich odczuciach i też trudno powiedzieć, żeby to był jeden film, w ogóle było mnóstwo, no ale powiedzmy, że no takim coś takiego ożywczego, co otworzyło dla mnie coś nowego w kinie, no to były Córki Dancingu Agnieszki Smoczyńskiej, bo tak, to był duży szok, taki właśnie wspaniały miks tych gatunków, baśni, co tam, horroru, komedii romantycznej i musicalu.
Mhm.
I to jednocześnie jest niesamowita kreatywność, wielka wyobraźnia. I to jakoś się spięło. To, poza tym, pamiętajmy, no, też kapitalne było to, że ona jakby ta miejsce akcji to jest PRL, wiadomo, szary, ponury, a tutaj nagle kolory, czyli takie też zupełnie, bym powiedziała, może odideologizowanie tych ponurych, szermierznych czasów i takie pójście w stronę, nie wiem, może nawet nostalgii, jakiejś melancholii, jakiejś fantazji. Więc bardzo mi się to... I to poza tym ja pamiętam, jak też przypomniałam sobie o tym filmie, bo jak robiłam na Synergię, wprowadzałam ten film Wery Chytylowej, Stokrotki, i <laughs> że sobie przejrzałam ten film i Boże, przecież ta złota i srebrna od Agnieszki to też taka no jakby taka powiedzieć dezynwoltura tych dziewcząt, takich burzących te wszystkie skostniałe stereotypy. I też no, to jest taka właśnie antyfeministyczna baśń. Ktoś tak powiedział, nawet tak napisał, to pamiętam, że to bliżej do Tarantino niż do Walta Disneya. Ale też ja bardzo cenię w Agnieszce, że ona ma ogromną też erudycję, wiedzę, ma pasję i też odwagę. To jest bardzo odważne. Poza tym no, cieszę się bardzo, że to w Sundance zostało zauważone i tam jeden z takich pierwszych filmów, który z tego co pamiętam w ogóle w kinach amerykańskich Jakby był rozpowszechniany i też pamiętam, to znów z Cannes Silent Twins, które było w Un Certain Regard niedawno. Wielka, rzeczywiście no, prawie się wszyscy spłakaliśmy, bo dawno nie widziałam, żeby tak cała sala tak oklaskiwała i to piękna chwila była. I pamiętam, że tam scenarzystka chyba Silent Twins powiedziała właśnie po tym, że obejrzała Córki Dancingu i pomyślała sobie, że Agnieszka jest w stanie połączyć jakby na ekranie tą taką poetycką melancholię Silent Twins z jakimś taką czarnym humorem i że ona wierzy, że może pokazać, co siedzi z perspektywy dziewczyn, co siedzi w ich głowach, ale to jej dało właśnie obejrzenie tych Córek Dancingu. I też jeszcze taki drugi, już nowszych, jak mnie pytasz, no też dla mnie te wszystkie nasze strachy.
Mhm.
To było też takie Łukasza Rondudy i Łukasza Guta, takie jakieś nowe otwarcie, nowe, no nie wiem, jakby odkrycie nowej wrażliwości, nowych przestrzeni, nowej duchowości, z tym wspaniałym ogrodnikiem. Przecież no, i to też bardzo ważne z punktu widzenia w ogóle tej naszej rozdartej polskiej kultury, tego sporu, tego podziału, prawda? Więc to jest jakby próba takiego spojrzenia, tak właściwie łączenia sprzeczności i tego, że naprawdę, no, może nie religijność, Bóg to jest poza Kościołem, to jest poza instytucją, to jest relacje z ludźmi. No to jest fantastyczne. Także bardzo, bardzo, zresztą w ogóle po tej, to jest taka część chyba ostatnia tej trylogii, prawda, po performerze, po tym, no,
Sercem? Nie, Serce miłości.
Serce miłości, tak, jakby też trzeci o kolejnym właśnie tym rycharskim, prawda, performerze czy artyście. No i też koniecznie muszę też powiedzieć, bo jakby no bardzo pokochałam ten film Wilczyńskiego Mariusza, Zabij to i wyjedź z tego miasta. No raz, że Łódź nasza, <laughs> prawda? Dwa, że tam wszystko, ze wzruszeniem słuchałam tych głosów Wajdy, Krafftówny, prawda, już przecież nieżyjących. To cudowne takie zamiana, humor też, zamiana tych ról zwierząt z ludzkimi, to ciągle przechodzenie ze stanu dziecka w dorosłego, te metafory, muzyka nalepy, no to tak, to absolutnie też mnie jakoś uwiodło. Ale mówię, to są moje, i to też ja mówię o tych ostatnich, bo ja też nie pamiętam, tak, było tego bardzo dużo więcej, ale to już mówię, z czasem się, przy tym natłoku oglądania, to już tak...
Córki Dancingu też już mają swoje o dziwo lata, faktycznie.
No też już, no ale mieścimy się w tym czasokresie.
Mieścimy się w ostatnich tych tutaj dokładnie, w tym czasie, kiedy Festiwal Kamera Akcja sobie tutaj pomalutku żyje i rozwija się na mapie łódzkich festiwali filmowych. To ja jeszcze znowu, jeszcze też trudniejsze pytanie, a mianowicie o twoją wrażliwość właśnie filmową.
O Jezu.
Jestem ciekawa właśnie, jakie są takie twoje top 3 filmowe z ostatnich lat właśnie.
O Jezu. Proszę.
Mówiłam, że będzie trudno. <laughs>
To zadajesz sobie pytanie niemożliwe, słuchaj. Niemożliwe do odpowiedzi.
No takie, no to ja tutaj jeszcze dodam w takim razie, że w takim razie pomyśl sobie o tym, że to jest tylko na ten moment, w tej sekundzie, bo ja na przykład mam tak, że ja dzisiaj lubię te 3 filmy, a za tydzień już powiem o innych 3.
No nie, no dobrze, nie, no ja, wiesz, no, tak, na moment. Tak, ale tak. Jesteśmy w innej fazie życia, inaczej to odbieramy, wiele się...
Tak.
Tak, to prawda, więc no dobrze, jeżeli tak zakładamy <laughs> takie podejście, to właściwie... No tak, ale to nie wiem, czy to będzie coś jakiegoś... Znaczy takie moje, te nowohoryzontowe kina autorskie, czyli... Bo ja też chciałam sprowadzić i dlatego też interesowałam się ten film Metamorfoza ptaków.
Mhm.
Catarina Vasconcelos, chyba ona się tak nazywała, ta portugalska artystka też wizualna. No to, o Jezu, no to po prostu ta figura matki drzewa, ukorzeniona w ziemi, jednocześnie liście, dzięki którym, prawda, można odfrunąć. No, fantastyczna, taka archeologiczna, malarska bardzo ta saga wielopokoleniowej rodziny i a też cudowny też taki mechanizm, bardzo uniwersalny przemian, prawda, przemijania wszystkiego, co żywe jest, po prostu piękne. No, naprawdę z zachwytem to obejrzałam. Potem, i teraz muszę wspomnieć, bo to też się interesowałam z kolei ze względu na moje te festiwalowe jakieś takie chęci zaproszenia. Chodzi o Gundę Wiktora Kosakowskiego.
Mhm.
No przecież to jest dokument, ale no tak faktycznie, jak powiedział chyba Thomas Paul Anderson, dobrze mówię? Tak, chyba tak, że to jest kino czyste. W tym sensie, że wiadomo, no, zwierzęta, poza tym to, że ta kamera jest na wysokości cały czas oczu tych zwierząt, więc od razu mamy perspektywę zwierzęcą, to zerwanie z antropocentryzmem i to, że jakby odkrywamy, że te zwierzęta mają uczucie, emocje, wrażliwość, no czy odkrywamy, no są ludzie, to może nie jest odkrycie, ale pokazanie tego, tam, że nie ma dialogów, są te chrumkania, kwiczenia, prawda, te dźwięki, ale jak bogata komunikacja, jak żywa, no tak, to absolutnie takie ujmujące kino. I też pamiętam jako trzeci, nie wiem, czy to było na Horyzontach, ja to chyba jednak widziałam gdzieś w Cannes, w jakimś Un Certain Regard, no gdzieś w bocznej sekcji, bo ja też lubię czasami, jak mam czas, mało go mam, co <laughs> prawda, ale jak mogę, to lubię się zapuścić w takie rejony, chociaż ten film akurat wiem, że chyba Vivart Aurora sprowadziła, było to w Polsce, chodzi o Turkusową suknię, marokański film, nie pamiętam już nazwiska tej reżyserki. No w każdym razie pamiętam pierwszą scenę, kiedy to jest takie ujęcie ręka, dłoń, tak pieści sukno i cudowny ręczny haft. Tam jest taka zmysłowość, ale też taka czułość. <laughs> I ten film taki dokładnie, ta pierwsza scena zapowiada właściwie wszystko, co jest w tym filmie, ale nie tylko, że mamy tam trójkąt przedziwnych relacji, bardzo nieoczywistych, bardzo te uczucia są takie skrywane, ale są prawdziwe, głębokie, ale też to jest taki jakby mikro w skali makro. Jest taki niesamowity przez tych ludzi wgląd w ogóle na obyczajowość marokańską, polityka, tam jest też humor. No więc to jest... Niestety on tam chyba krótko był, tak, to zdaje się, że był w kinach. Natomiast tak, no to mogę ci powiedzieć, że akurat w tym momencie życia mnie te filmy jakoś mnie ujęły i jakoś je przeżyłam mocno.
Mhm. No to ja teraz jeszcze chciałabym podpytać Cię, ponieważ właśnie jeździsz na festiwale filmowe, ogromną ilość jakby tutaj też znasz dziennikarzy, obserwujesz ten świat branży filmowej. Ja bym chciała Cię zapytać o to, jaka jest według Ciebie różnica między krytyką filmową na świecie, a tą krytyką filmową w Polsce.
Mhm.
Ale też może właśnie tak, jakie są różnice, ale takie, które może warto u nas zaszczepić, jakieś takie dobre praktyki na przykład.
Wiesz co, no mogę mówić właśnie o tych deliberations, bo tutaj czy nie ruszę sobie pretensji do całej krytyki, do tych, ta część, którą znam.
Mhm.
Nie, nie wydaje mi się, żeby tam jakieś, mniej więcej wszyscy wiemy, znamy zasady, wiemy, o co chodzi, co jakby, jak to <laughs> robić, jak to jeść. Natomiast, ale mogę taki przykład podać, bo ja byłam w Edynburgu na takim, to się nazywało film Student Critics Mentor. Byłam mentorem dla ludzi, którzy zaczynają pisać o filmie w Szkocji, w Edynburgu. I tam była duża panorama Focus on Poland, od tam, było oczywiście od Powidoków Wajdy, Smoczyńska, dokumenty ze szkoły Munka, Zgliński, Rosłaniec, no, Agnieszka Smoczyńska, bardzo, bardzo szeroka panorama. I rozmawiałam właśnie też z krytykami tamtymi. Rozmawiałam na przykład z Rohan Crickmar, on się nazywał. On wymyślił ten Focus on Poland i on powiedział, że no właśnie ona jest taka eklektyczna, że jemu zależało na pokazaniu właśnie ewolucji, wielopokoleniowości i też ważne było to, żeby uświadomić tym Szkotom, Anglikom, jak bardzo to pokolenie młodych, które urodziło się już po transformacji ustrojowej, jak ono jakby uciekło już od tych pozaartystycznych, politycznych uwarunkowań, uwikłań, I tam nawet padły takie określenia, Mermaid Filmmakers albo Polish Wired, w sensie, że to jest takie pokolenie reżyserów, które eksperymentują, szukają nowego języka i forma. Bardzo ważna, że ta właściwie forma, ona nie ilustruje narracji, ona jest esencją. I też, co też dlatego o tym mówię, bo rzeczywiście chyba jak spotykam tych młodych krytyków, to tam mniej się w tych analizach rzeczywiście jest tych uwikłań pozaartystycznych, a zwraca się uwagę na język, na strukturę, na styl. I w tym sensie ci nasi młodzi też budzą zaciekawienie, ale z kolei ten Rohan potrafił być też krytyczny, bo on na przykład <laughs> powiedział, że bardzo ceni Kubę Czekaja, ale na przykład w Królewicz Olch to on to uważa, że czasami te zabawy takie stylistyczne to jest puste, bo na przykład mówi, no tam wcale tam chyba, on tam analizował scenariusz i mówi, że ta przemiana chłopca w Królewiczu Olch w mężczyznę to tak nie jest uzasadniona, no ale Kuba Czekaj, ceni go, bo on w Baby Bump wspaniale tą estetykę wideoklipu opanował, ale też potrafił z tego całkiem zrezygnować w Królewiczu Olchu i tam Olch i jakieś odniesienia symboliczne, tam bardzo symbolika jest mocna. Poza tym na przykład no, ciekawe rzeczy mówi o Smarzowskim, bo zaprosił Wołyń Smarzowskiego i wydawało się, <clears throat> znaczy generalnie jest taki, chciał przełamać hermetyzm, bo to są trudne tematy, ta publiczność zachodnia nie jest w stanie sobie wyobrazić, że rzeczywiście do takich potwornych, bestialskich zbrodni mogło dochodzić, więc nie wiem, czy to się do końca udało. Natomiast no, bardzo fajnie, że próbuje, ale mówi, że dla niego, o ile Wajda jest ceniony, prawda, wielki tam patriota, romantyk, tak ten, on tak określił, też mnie to zdziwiło, że powiedział, że to jest kino takie cyniczne, takie mizantropiczne, ale to dlatego, że Smarzowski jest filozofem, żył w innych czasach niż Wajda, natomiast on rozumie, że to powstało z bólu. I w tym sensie z lęków, z niepokojów, że to jest ważne kino i fajnie. Natomiast <laughs> miałam też taką rozmowę z Nickiem Jamesem, to jest taki krytyk Sight and Sound, starsze pokolenie, i też mnie zaskoczyło, że on z kolei, jemu się podobały bardzo Powidoki. Uważa, że to najlepszy, może nie najlepszy, ale jeden z lepszych filmów Wajdy, a przecież pamiętamy, że z całym szacunkiem dla mistrza, no tam entuzjazmu to nie wzbudził, że no bo znów to nie był taki Wajda wajdowy, to znaczy ci działacze, prawda, budzili komunistyczni, tacy schematyczni, czarno-biali, te dialogi takie pełne jakichś frazesów komunistycznych, jakieś fragmenty teorii unizmu. I to się okazuje, że Nickowi się podobało, on nie zwraca uwagi na ten schematyzm, bo Bo mówi, ale najważniejsze jest przesłanie, że tam należy zawsze robić swoje, sprzeciwiać się władzy. A z kolei młodzi, ci krytycy, no takie dziwne, prawda, kiwasz głową, ale a z kolei ci młodzi studenci mówili, że no dla nich to świetne, że właśnie takie te dialogi były takie naszpikowane tą terminologią komunistyczną, bo oni nie znają komunizmu i dla nich ta przaśność, to było fascynujące, egzotyczne. No ale okej, ja mogę, mówię, zrozumieć bardziej tych młodych, natomiast trochę zaskoczył mnie Nick James z tym swoim podejściem. Ale to w ogóle to jest taka, pamiętam, tak mieliśmy spotkanie, że doszliśmy do wniosku, że jakby mnie się wydaje, że oni nie zawsze potrafią, ci zagraniczni krytycy, to polskie kino w takim mają kłopot z postrzeganiem w jakiejś szerszej perspektywie, no ale równie dobrze oni też mogą powiedzieć, że jak ja analizuję czy recenzuję jakiś film hiszpański czy włoski, i to jest prawda, ja też nie wiem, nie znam tych lokalnych kontekstów, nie potrafię tego, oceniam bardziej, mówię, no, struktura, no, takie rzeczy, jakaś analiza raczej formy niż tam tych wszystkich uwikłań. I też ciekawe było też właśnie dlatego Serce Miłości Ron Dudy, że tam jak rozmawiałam z tymi młodymi, bo oni wybrani, chcieli o tym filmie dyskutować, mnie zaciekawiło dlaczego, no, że im się to podoba, że to jest taka toksyczna relacja, tam jest dwoje, prawda, tych artystów w tej Warszawie, w tej wielkiej metropolii, ale zupełnie jakby nie dostrzegali właśnie, o właśnie, dostrzegali narcyzmu, takiego drapieżnego, groteskowego, jakby, nie wiem, ten, który rzeczywiście to chodziło tam o uciekanie, tworzenie, uciekanie od swego, tworzenie różnych jakichś sztucznych bytów, prawda? No ale mówię, no to są takie ciekawe i o tym mogę powiedzieć, bo natomiast jak mnie jeszcze pytasz o krytykę przy tych deliberation, no to jedyny właściwie, ale to nie ma związku z tym, czy ktoś jest z Polski, z jakiegokolwiek, czy tam z Czech, czy Niemiec, czy z Ameryki, że często się zastanawiamy, ale to trzeba oczywiście powiedzieć na początku, czy oceniamy film na przykład osoby debiutującej, jakiegoś młodego twórcy, który nie jest wolny od wad, od pęknięć, ale zaskoczył nas, jest jakiś oryginalny ton, głos, coś frapującego, czy też przyznajemy nagrodę komuś, dzieło jest pełne, kompletne, spójne, no ale już przed tym naszym werdyktem miało tam szereg nagród gdzieś wcześniej.
Mhm.
Ja jestem rzecznikiem tego pierwszego. No i, ale tu są i to tak, to rzeczywiście bez względu na pokolenie, na kraj, tu zawsze są właśnie jak my się mamy do tego ustosunkować.
Mhm.
To jest nie zawsze łatwe.
Bardzo Ci dziękuję. Tutaj postawimy kropkę nad i. Dziękuję Ci bardzo. Mariola Wiktor była naszym gościem. Dziękuję.
Cała przyjemność po mojej stronie. Dzięki.